Hej, siemano ludziska, ja jestem Mikrus, a to jest kolejny odcinek z Ark Survival. Jak widzicie, nie jestem w okolicy swojego domu, wyruszyłem sobie na wycieczkę, ponieważ pojawiło się parę zrzutów w okolicy. Niestety zdążyłem dobiec tylko do jednego. Zapuściłem się niedaleko całkiem to jest, no nic nie widać, słońce świeci. Zapuściłem się tutaj dosyć kawałek tylko pod tą górę, bo był tutaj w okolicy zrzut, widziałem następny gdzieś tutaj, ale ktoś już go przechwycił albo po prostu się minął czas tego zrzutu i zniknął. Tu mamy takiego dinozaura jak Ankylo. Czekajcie, bo jestem głodny, mam jakieś jagody, mam. E, Mamy tutaj Ankylo. Ten Ankylo przed chwilą ubił mi tutaj trzy koty, które mnie atakowały. Tak zlurowałem je, żeby one zaatakowały jego. I właśnie zniknął ten jeden z tych kotów. Chciałem zobaczyć, czy ma jakiś ten przy sobie, no ale nic. E, także wybaczcie, mamy otwarte okno, jest gorąco strasznie. E, no nie da rady bez okna wytrzymać w ten upał. A często wokół w mojej okolicy jeżdżą karetki, także dobra, jesteśmy w górach i wiemy, że tutaj można spotkać dosyć sporo tych kotów, także jak jakiegoś będę chciał oswajać, to na pewno tutaj przyjdę. No nie, jeszcze nie jest mi dane to, to robić, bo nie mam nawet siodła na nie. Nie widać, żeby tutaj gdzieś było. Nie wiem, od którego levelu są. Tu mam na razie na skorpiona. I jak widzicie, to są takie dziwne skały. Z tych skał da się wydobywać metal, tylko nie wiem, czy ja tym kamiennym kilofem jestem w stanie go wydobywać, ale sprawdźmy. Jak na razie sam kamień i kilof mi się zepsuł przez to. Znowu jestem głodny, niedobrze, mam trochę mięsa. Mam jak, jak mam jakieś drewno, mam jakieś drewno, to może sobie ognisko zrobię, o ile mi starczy, starczy mi. Zrobię sobie tutaj ognisko małe, e, ponieważ jeżeli mogę, jeżeli mogę ten metal stąd wydobyć, to na pewno go wydobędę. Mam już trochę mało wody przy sobie, ale jedząc te jagódki, to powinienem jakoś się tu utrzymać. No, ognisko pod dużym skosem, kładziemy drewno, mięcho, niech to się robi, a ja spróbuję wydobyć dalej coś z tego materiału. Dobra, metalu tego. No, coś tam dostajemy. Dostajemy więcej trochę kamienia niż metalu, co prawdaż. Może to jest spowodowane tym, że biję kamiennym kilofem. Może metalowym kilofem byłoby to bardziej wydajne, nie wiem. Dostałem tylko jeden metal, no to nie jest zbyt wiele. Myślę, że nie będę tego wydobywał, bo się nie opłaca na razie tym kamiennym kilofem. Muszę zdobyć w jakiś inny sposób ten metal.
Mm, I wtedy, jeżeli będę miał już kamienny kilof, to sobie przyjdę tutaj i nazbieram. A i tak jak mówiłem, byłem po, blue, po zrzuty. Tam widzę jakiś mamy zrzut, jeszcze nie wiem jaki to jest kolor, czy to jest zielony, czy to jest niebieski. To jest chyba zielony, tak, to jest zielony i to jest mniej więcej po drodze do mojego domu, także myślę, że wpadniemy po ten zrzut, jeżeli, jeżeli on jeszcze nie zniknie. Eee... I tak jak mówiłem, odebrałem niebieski zrzut, w niebieskim zrzucie był blueprint na Smithy. W poprzednim odcinku się tego nauczyłem. Dlaczego ja tego wcześniej nie zebrałem? Zmarnowałem na to... Gdzie to jest? Zmarnowałem na to szesnaście engram pointsów, a mam blueprinta. Nie musiałbym marnować tych engram pointsów. Miał, mógłbym wtedy sobie się nauczyć siodła do skorpiona. Mógłbym nauczyć się jeszcze czegoś tam innego. Co tam jeszcze było fajnego do nauczenia się na tym levelu, co odblokowałem. Na pewno było siodło do skorpiona. Do żółwia raczej mnie nie interesuje jak na razie siodło. No i kuźnia była też. Na kuźnię by mi pewnie nie starczyłoby droga. Dobra, zobaczmy, coś z mięsa się zrobiło, bo jestem już głodny. Yy, mamy pięć mięcha, to zjedzmy sobie cztery. Dobra, jeszcze chwilę poczekam tutaj, aż to się upiecze. Generalnie nie wiem, czy dzisiaj nie podróżuję trochę tutaj w okolicy, żeby sobie odkryć mapkę, zobaczyć co i jak tutaj się dzieje. Może sobie zmienię znowu, nie zawsze naciskam escape, żeby wyjść z mapy, a to nie ten przycisk. Żeby zmienić miejscówkę na bazę, ponieważ widziałem, że ktoś próbował mi się znowu wbić na chatę. Mam zniszczone ściany, co prawda nie są rozwalone, ale widzę, że ich wytrzymałość spadła znacząco. Ktoś próbował się tam dobić. Wbił się do tej mojej starej chatki ze strzechy, w którym jest na szczęście tylko łóżko teraz. No ale wbił się, rozwalił mi drzwi, stoi otwarta. Już nawet nie będę ich zamykał, bo przypuszczam, że co chwilę ktoś będzie się tam wbijał, ponieważ strzechę jest łatwo zniszczyć. Nie zabiera to zbyt wiele czasu i dlatego się tam wbijają. Nasi sąsiedzi, to znaczy moi sąsiedzi, nasi, obojętne, e, chyba się przeprowadzili. Tam im chyba też ktoś się wbił na chatę, mają rozwalone obydwie pary drzwi i tam w środku nic nie ma, także myślę, że ktoś też im się wbił. E, tam gdzieś latają te argentiwy, czy jak one się tam nazywają. Są agresywne ptaki, nie wiem, czy będę szedł w tamtą stronę, ale myślę, że spróbuję. Najwyżej będzie szybki bieg. Dobra, mamy jeszcze chwilę na te mięcho. Ja sobie może podejdę gdzieś do jakichś krzaków, pozbieram trochę jagódek, bo generalnie myślę, że pójść na tą stronę, w stronę wody, bo mi się już kończy. Mam mało. Trzeba będzie zatankować to.
Ehm, I pójdziemy gdzieś, nie wiem, może z nurtem rzeki. Dobrze by było bazę gdzieś zrobić przy rzece. Tą najwyżej zostawię, zobaczymy, co tam będzie. Jeszcze nie wiem. Bo jak znajdę jakąś ciekawą miejscówę, no to czemu by się nie przenieść? Tutaj ta na plaży, tak jak mi mówił gościu, nie wiem, czy w poprzednim odcinku to nagrałem, jak z nim rozmawiałem, czy to było przed odcinkiem, już nie pamiętam. Eee, gadałem z gościem i mówi, że no trochę chujowe miejsce sobie wybrałem, no bo to jest na widoku, tu jest resp, e, cały czas, cały czas ktoś tędy przechodzi, no i ma rację, już ktoś mi się dwa razy próbował wbić na chatę, jak nie trzy, już nawet nie pamiętam tego. Eee, no i przyciąga uwagę ta miejscowa, każdy próbuje się tam wbić. Lepiej znaleźć sobie gdzieś na uboczu, żeby nikt tam, nikt mi się nie próbował wbić na chatę. Zobaczymy, poszukamy czegoś. Ten ankylo cały czas tam jest, nie widać kolejnych kotów. W ogóle zobaczmy jakie... Aha, nie mogę sprawdzić, jakie są wymagania na to, muszę smithy zrobić. A żeby zrobić smithy, potrzebuję metalingoty, czyli żeby zrobić metalingoty, potrzebuję tą kuźnię, której się niestety nie nauczyłem. Także nie zrobię raczej w tym odcinku tych metalowych rzeczy. Chociaż trochę roboty jest przy tym. Chociaż ile mi tam zostało? Nie no, level zaraz będę miał. Mięcho już się całe zrobiło, wezmę sobie tą resztę drewna. A... Dobra, coś tam odzyskałem. Jedno drewno to niezbyt wiele. I idziemy w tamtą stronę. Tu jest ten ankylo. Też fajna sprawa. Z tego co słyszałem, to są bardzo dobre dinozaury do pozyskiwania kamienia. One chyba biją tym ogonem w kamienie i wtedy dużo dostajemy tego surowca. Tu widzę, że ktoś kładł sobie fundamenty drewniane. Shattered Wings to jest chyba jeden z klanów na serwerze. Takich większych chyba. Tu jest ten ankylo, co nam zabijał. Tam gdzieś mamuta widziałem pod drzewami. O, jest Bronto. Tam te Argentiwy latają. Tu też jest kolejna Argentiva, ale widzę tu jakiś zarys bazy kogoś. Zobaczmy sobie. Nie będę nikomu tutaj szabrował nic, bo no, ja wyznaję raczej zasadę jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. O kurwa, to jest solidna tutaj baza z tego co widzę. Tak sobie rzucimy okiem, jak, jak to wygląda. O, i mam tu skorpiona. Nie mam jeszcze niestety na niego siodła, szkoda. Można by było się zabawić oswajanie go. Zjedzmy sobie mięska trochę. Dobra, wyjmuję dzidę.
Jedziemy z koksem. Żyje, żyje. dwudziesty ósmy level. To myślę, że nie powinno być problemu. On się coś buguje się strasznie. Generalnie najlepszą metodą, jak walczy się z tymi dinozaurami, to łazić wokół nich. One wtedy nie ogarniają zbytnio tematu. Krwawi na zielono. Dobra. Dostaliśmy level. Zobaczmy, co on tu sobie, sobie ma. O, kamienną, kamienny toporek sobie wezmę, czemu nie. E, ciuchy nie za bardzo. Sobie wezmę. Te jagody w sumie niepotrzebne mi są, zaraz je wyrzucę. Um, o! Dobra, tego już nie biorę, niepotrzebne mi. Aha, i przerobimy go na chitinę. Nie wiem, czy lepiej chitinę wydobywać toporkiem, czy kilofem. Dobra, zobaczmy, jak ten gość się nazywa. Blueberries, to chyba też jest jakiś klan. Tu jest jakaś skrzynka. Chyba na datki. Eee, metalowe kolce, grubo. Ile tu metalu musiało pójść, to masakra. No ale baza widać, że całkiem spoko fortyfikowana. Tu mamy jakąś kładkę, żeby ktoś sobie mógł wyjść, postrzelać z łuku czy tam kuszy. O, tu jest fajna dolinka. Bardzo fajnie to wygląda. Na takiej skale właśnie jak oni też by nie było źle się wybudować. Tam są takie większe skały. Miałbym widok na dół, całkiem spoko. Woda by była też dosyć blisko, chociaż nie ma dostępu do, do oceanu. Nie miałbym wtedy możliwości oswojenia sobie wodnych dinozaurów. A nie ukrywam, że chciałbym sobie oswoić właśnie parę wodnych. No jeszcze zobaczymy. Dobra, pozwiedzamy jeszcze trochę tego, tej okolicy. Jak się tutaj odwadniam, to zejdziemy na dół. Mam nadzieję, że żaden T-Rex ani Spino mnie nie zaatakuje. O, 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 tylko nie złam giry. Dobra. Coś mi tu strasznie ladżyło podczas tego. Generalnie jak mi się dzisiaj wysypie kolejny odcinek, to zmieniam opcję graficzną na minimum. To jest prawdopodobnie spowodowane tym, że ta gra bardzo obciąża mój komputer, a program, w którym nagrywam, też nie należy do lekkich. Zobaczcie, włączę sobie stoper, żeby nie przegiąć z odcinkiem. Muszę uważać właśnie przez to, że mi się wysypują. Mam nadzieję, że nie przegnę. Tam jest chyba fomia, przydałoby się zabić. Że właśnie level dostałem. Przydałoby się zabić na skórę i mięcho.
Żeby ją przerobić. Dobra, nie wiem w co tu władować. W staminę właduję trochę. Mam dwadzieścia siedem engram pointsów. dwadzieścia jeden mi zejdzie na to. Dosyć sporo. Zostało mi sześć. Mogę się nauczyć jednych z takich mniej ważnych rzeczy, nie warto. Zostawię sobie te sześć i będę miał już połowę do siodła na skorpiona. <clears throat> No właśnie, co trzeba, potrzeba, żeby zrobić tą kuźnię? sto dwadzieścia pięć stona, no, przy sobie mam sześćdziesiąt sześć w domu, myślę, że mam drugą połowę, także to by mi starczyło. Skóry dosyć sporo, a reszta nie jest jakaś wygórowana. Co tutaj jest? A, pirania, okej. Tak z ciekawości wskoczyłem, a, a tam widać, że ktoś ma jakąś bazę. Idziemy sobie obejrzeć ten temat. Przeskoczyłem po tych kamieniach, nie chcę, żeby mnie te piranie zaatakowały. Jest ten zielony zrzut, mógłbym się do niego udać. Chociaż zielonym nie będzie szału żadnego. O, fajny wodospad tu jest nawet. Ciekawe. Zaraz zobaczymy, tutaj samymi oknami zabudował sobie gościu. A tu chyba mu ktoś się wbił. No, ktoś mu chyba się tu wbijał na tą chatę. Albo, albo on tego nie dokończył, albo ktoś mu się tu wbijał grubo na chatę. Tam widzę jakieś z tego są... W jednym miejscu to wygląda, jakby kogoś biły. Fajnie by było zrobić dom tak, żeby spod tego domu wypływał wodospad. To by było zajebiste. Nie ukrywam, że nie. O, będzie fajny screen na tapetkę. Znaczy na miniaturkę filmiku. Dobra. Eee... Dobra, weźmy po tej drabinie, zobaczmy, co on tam ma. Ścierwojady, tak? No nie wiem, czy tu się da wejść. Nie da się. Coś chyba mu to nie wyszło. Eee... Nie będę skakał, bo mogę tego nie przeżyć. Dobra, to powinienem już przeżyć. No, nie mogę zejść teraz z tej drabiny. A, tu się coś gliczuje. Ja nic nie naciskam teraz. Dobra, jakoś udało mi się zejść. Um, ale myślę, że nie przeżyłbym tego upadku. Tam się pojawił chyba kolejny zrzut. Jaki to jest kolor? To jest niebieski. W dzień tak ciężko określić kolor tego zrzutu. Ten niebieski jest dosyć jasny. Ale zaraz się tam przejdziemy. Zobaczmy, co tutaj jest. O, ukryta jakaś skrzyneczka. Nic nie ma ciekawego, jest łóżeczko jedynie. No, może gościu dopiero buduje tą bazę, ale nie, no ma tu metalowe kolce, no to myślę, że jest na bardziej zaawansowanym poziomie. Eee...
Zobaczmy, co my tu mamy. Tu jest chyba dalsza część jego bazy, on sobie tak to budował. Tam też widzimy, ktoś sobie zbudował na samej górze. Także są to pożądane miejsca z trudnym dostępem do nich, żeby po prostu ludzie się nie wbijali tam, nie niszczyli tak jak w moim domu. No jak widzicie, to już jest zajęte, także tutaj te miejscówki fajne odpadają. Chciałbym... Nie, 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 nie! O kurwa! Przeżyłem to! Uff. Dobra. Nie spodziewałem się, że to przeżyję. Dwunasty level. Jeszcze trochę będziemy takiego oswajać, a wtedy będzie można poodwiedzać wyspę. Tamten wydaje mi się, że to jest niebieski. Myślę, że zaraz tam do niego pójdę. Zbieram sobie jeszcze trochę tych jagód. Co te z tego są tutaj takie zgliczowane? One coś tu biły? Nie. Dobra. O, jakaś zielona skała. Dziwne, zaraz spróbuję ją rozwalić. Nie widziałem jeszcze takiej. A to jest po prostu mchem porośnięta. Myślałem, że to coś innego. O, to jest zwykła skała porośnięta mchem. Boże, nie ten przycisk znowu. Ehm, ten zielony tutaj jest dosyć blisko. O, tutaj też jest rzeczka fajna. Dobra, idę najpierw po ten zrzut. Zobaczę, co tu się stanie. W ogóle fajnego raptora spotkałem po drodze. Niestety nie mam jeszcze narkotyków odłożonych. Eee... No i nie, za, nie brałem się za oswajanie. Miał trzydziesty któryś level, także w sam raz. Tamten, którego próbowałem oswoić, trwał to ponad dwie godziny, miał siedemdziesiąty chyba szósty bodajże. Eee, no i trwał to zbyt długo. trzydziesty szósty by trwałby trochę krócej. Myślę, że udałoby mi się go oswoić bez problemu. Przygotowany już będę na to na pewno. Fajnie, na kompostownik. Mamy małe sadzonki. Super, wezmę sobie to, chociaż nie wiem, jak to mocno mnie obciążyło. No dosyć mocno mnie to obciążyło. Nie jest dobra wiadomość, bo chciałem jeszcze trochę pochodzić. Przez to prawdopodobnie będę musiał się wrócić. Tu jest też metal. Generalnie na tej mapie, na tych, na wyspie jest jeszcze... To jest ten zrzut, co ja widziałem, czy to jest inny już? E, nie jestem pewien. Generalnie tutaj na mapie są jeszcze jaskinie, w których można, można dosyć dużo materiału znaleźć. I muszę obczaić sobie na necie, gdzie, w których miejscach te jaskinie są. Dobrze by było w okolicy właśnie jednej z takich jaskiń sobie zrobić bazę, żeby nie musieć zapieprzać przez pół wyspy po metal.
Trzeba wybrać taką miejscówkę, żeby było jak najlepiej. I co ja będę wam mówił, jak sami pewnie o tym najlepiej wiecie. O kurwa. Już myślałem, że tego nie przeżyję. Mały ladżyk. Gdzie był ten zrzut? Ty no przed chwilą tam jest. Też zielony. Ale generalnie tu mi się zaczyna podobać. Tu jest fajnie. Dobra, zobaczmy, czy są tu jakieś piranie. Nic nie widać. Przynajmniej nie w okolicy. Ale myślę, że tam na pewno jakieś są. Nie ma bata, żeby nie było w takiej dużej wodzie. Myślę, że nawet jakby się postarało... A, już wiem, gdzie jestem, okej. Już wiem, gdzie jestem. Ten zrzut jest tam, gdzie zawsze. Tak. Po tamtej stronie jest moja baza. Nie wiem, co to jest za kolor. Ten drugi. Ale chyba biały. To tutaj są na pewno piranie, bo byłem już tutaj. Zrzut odbierałem z dna tego, tego jeziora. Tam też by było dobrze zbudować się na tych skałkach, ale są strasznie nierówne. Ciężko by było zbudowanie fundamentów. Tam mamy dwa dilo, mińmy je, nie chcemy się z nimi bić. Tu często też można spotkać T-Rexa, bardzo często go tutaj widuję. Także myślę, że nie warto tutaj się zadomawiać. Zresztą to nie jest dużo dalej od mojej bazy dotychczasowej. <clears throat> Co tam jest? Skorpion. <laughs> Wystaje mu tylko... O kurwa, dwa raptory. Dwa raptory, na które nie jestem przygotowany. Z dwoma mogę mieć już problem. Postaram się je ominąć. Zjedzmy jeszcze sobie coś. Jednego to bym sam zaatakował, ale dwoma... Jeszcze nie wiem, jakie są levele. Z dwoma mogę mieć problem. Pójdę, rzucę się na tego skorpiona. Ten skorpion widzę, że coś tutaj zabił. Parazaura zabił. Nie, co to jest? No, parazaur. Ma coś w inwentory? Nie. Weźmy sobie trochę skóry z niego. Te siodła jedne kosztują, będzie mi potrzebna skóra, tym bardziej jeszcze teraz zużyję dosyć sporo na to, na tą kuźnię. Um, także to będzie mnie sporo kosztować. Trzeba zbierać tej skórki. A w ile w ogóle to siodło? Aha, nie nauczyłem się jeszcze tego siodła do skorpiona. W ogóle gdzie on jest? Tutaj. Mogę w ogóle rzucać dzidą. Nie wiem, czy wiecie. On żyje? Nie żyje.
Co mu się stało? Utopił się? Chyba się utopił. Dobra, jak zbieram to e, kilofem, to wydaje mi się, że więcej dostaję mięsa jednak. Dobra, zobaczmy, czy ten odbiór tego zrzutu w ogóle jest bezpieczny, bo tu bardzo często tu zginąłem właśnie dostając się po ten zrzut. To znaczy inny zrzut, ale w tym samym miejscu. Bo właśnie często tutaj T-Rex się bawi z brontozaurami. Ale nic nie widzę agresywnego tutaj. O, tam kot atakuje mamuty. Dwa albo trzy nawet koty. Eee, zaraz pójdziemy się przyjrzeć tej walce, tylko zobaczę, co to jest w skrzynce. Kurwa no. Przydadzą mi się te rzeczy. Muszę coś wyrzucić. Muszę wyrzucić to. To. Metal na razie zostawiam. Te ciuchy muszę wyrzucić, one mi się nie... Coś się zbliża do mnie, ale chyba nie, nie jest to agresywne zwierzę. Wyrzucam te jagody. Drugi toporek też. A mogłem wziąć sobie, podmienić chociaż. Yy... Dobra, wezmę wszystko. Ja jestem przeciążony. Okej. Co mogę wyrzucić z tego? Drzwi wyrzucę, bo nie będą mi potrzebne. Blueprint na drzwi. On nie waży dużo, to sobie zostawię. Zawsze będzie to jakiś dodatkowy blueprint. Jestem jeszcze przeciążony? Jestem. Door frame'a wyrzucę. Fundament też wyrzucę, nie będzie mi potrzebny. Dobra. Sufit byłby mi akurat potrzebny. Mocno jestem przeciążony. No jeszcze trochę musiałbym wyrzucić. No te ściany ważą dużo. Dobra, wyrzucam je. Trudno. Co tam się dzieje? Tu są jakieś trupy. Ten Argentavis mnie martwi. W sumie to mógłbym sobie zrobić łuk. Nie to. czternaście drewna potrzebuję, nie mam. Zrobię sobie łuk. Zawsze coś tam do obrony będzie. Strzały podniosłem. Także przydadzą się. Okej. Widzę, że ten Argentavis zjada swojego innego innego Argentavisa. Ile mam tych strzał? dziesięć. No niezbyt wiele to będzie, ale ten... Ale zawsze coś.
Okej. No chyba też krwawi. Dobra, zobaczmy te mamuty tu. One z kimś tu walczyły. Nic nie widzę tutaj. Wezmę sobie pochodnie. A ten mamut jest dosyć sporo już ranny. One tu walczyły z kotami. Z tego co widziałem. Tu coś leży martwego. Jest jeden Argentavis. Weźmiemy sobie te. Strzały sobie weźmiemy. Już jestem przeciążony, super. Dwie włócznie też bym sobie wziął. Okej. Jestem przeciążony na dodatek, ale nic. Zabijmy tego. Znaczy zabijmy, weźmy surowce z niego. Boję się, że uderzę tego mamuta. Dobra, dosyć sporo surowców z niego. Jeszcze jestem głodny. Dobra, zjedzmy sobie te jagody. To mnie coś tam pewnie obciążyło. Nie, no muszę wyrzucić ten sufit. Też jeszcze mogę wyrzucić. Chciałbym zachować sobie te rzeczy, bo ja nie mam ich. Ja nie mam engramów do nich. Dobra, widziałem, że tu z kotami jeszcze walczyły te mamuty. A już tu walczą z kimś, ze skorpionem walczą. Mam... Te mamuty dosyć mocno ranne są. Czyli ten zjadł tego drugiego Argentavisa, co leżał na skale, zjadł. Zostawił jakąś torbę? Z itemsami? Nie. Dobra, mniejsza z tym. Kurwa, już jestem przeciążony. Dobra, wyrzucam ten fiber. On niewiele waży, ale osiemdziesiąt dwa kamienia mam, no wszystko jasne. Dobra, podzielimy go na pół, chociaż wyrzucę, bo mi ten kamień będzie potrzebny. O, z Argentavisem się biją. Jeszcze nie chciałbym im podejść, żeby te mamuty mnie uderzyły. Skorpion jest martwy, niestety nie ma nic przy sobie. Bijemy teraz toporkiem, zobaczymy ile chityny. No jest jednak więcej chityny. Dobra. Zobaczmy, jak one się biją. O kurwa. Prawie dostałem. Tam jakiś zrzut widzę się pojawił, ale to jest biały. Biały to jest shit. Chciałbym im pomóc, ale boję się, że je uderzę z włóczni albo nawet z tego łuku. No, chyba je zabiły. Chyba zabiły go.
Nie widać go już. On odleciał. Czy one go zabiły? Nie widzę nigdzie trup. O, jajo jest. Kogo to jest? Argentavisa. Biorę je. Biorę je, ale teraz jestem na celowniku wszystkich innych Argentavisów. One z daleko będą wyczuwać, że mam jajo przy sobie i będą mnie atakować. Eee, chciałbym znaleźć trupa tego Argentavisa jeszcze. Ale go nie widzę. Mamuty są tutaj. Widziałem, że on go uderzył, ale nie widziałem, żeby upadał. Kurwa, nic tu w nocy nie widać kompletnie. Ten trup mógł polecieć gdzieś daleko. Dobra, nie znajdę go w tych warunkach. Myślę, że pora wrócić do domu. Tym bardziej, że mam tu jajo.